Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na oficjalnym, uroczystym podpisaniu umów na kolejną transzę dostawy autobusów dla powiatu włocławskiego. Jako samorząd powiatu włocławskiego jesteśmy jednym z największych beneficjentów Krajowego Planu Odbudowy i Odporności w ramach działania na transport pozamiejski. Bardzo się cieszę z dzisiejszego spotkania, na którym jest nam bardzo miło gościć i serdecznie witam ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka, wicemarszałek województwa kujawsko-pomorskiego panią Anetę Jędrzejewską i prezesa firmy ABP Bus and Coach spółka z o.o. pana Radosława Pankała. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, bardzo znaczne środki w ramach trzech wniosków złożonych do Krajowego Planu Odbudowy trafią do powiatu włocławskiego. Jesteśmy tutaj na podium w wysokości dofinansowania w kraju. Co prawda wyprzedza nas województwo kujawsko-pomorskie, ale z tego bardzo się cieszymy, bo te autobusy, które planuje zakupić województwo, także będą służyć naszym mieszkańcom, mieszkańcom powiatu włocławskiego i całego regionu. Zresztą jako powiat planujemy, aby Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy, spółka samorządowa województwa kujawsko-pomorskiego stała się spółką in-house'ową, abyśmy mogli realizować z nią przewozy w funkcjonowaniu podmiotu wewnętrznego. Wszystkie trzy wnioski złożone do Krajowego Planu Odbudowy za pośrednictwem Centrum Usług, Centrum Unijnych Projektów Transportowych opiewają na łączną kwotę blisko 75 milionów złotych, z czego blisko 55 milionów złotych to dofinansowanie ze środków zewnętrznych z uruchomionego programu. Planujemy także, aby w ramach tych zadań odzyskać podatek VAT. Mamy już oficjalną interpretację Urzędu Skarbowego, że będziemy mieli taką możliwość, jeśli te wszystkie rzeczy się zgrają i będziemy mogli to zrealizować. Wkład własny w tak duże zadanie powiatu włocławskiego będzie wynosił tylko około 6 milionów złotych. W tym miejscu, panie ministrze, serdeczne podziękowania za to, że taki program skierowany dla samorządów powiatowych, ale także innych został uruchomiony, że z tak niskim wkładem własnym możemy realizować to zadanie, które przyczynia się do zmniejszenia wykluczenia komunikacyjnego, do likwidacji białych plam, do tego, że mieszkańcy powiatu włocławskiego będą podróżować autobusami nowoczesnymi, Ekologicznymi, ale także i propagującymi lokalne tradycje, bo jak Państwo zauważyli, chcemy, aby ważnym elementem tych autobusów było także kwestie wizualne propagujące naszą lokalną kulturę, kujawski haft. W ramach trzech zadań zakupujemy 26 autobusów, w tym 8 hybrydowych i 18 elektrycznych. O kwotach już mówiłem, w dniu dzisiejszym podpisujemy umowę z firmą wyłonioną w przetargu na kwotę ponad 15 milionów złotych na dostawę kolejnych 5 autobusów. Od 1 stycznia 2026 roku chcemy uruchomić przewozy już nowymi autobusami, korzystając jak dotychczas Rządowego Funduszu Przewozów Autobusowych. W tej chwili realizujemy 700 tysięcy kilometrów, od nowego roku będzie to 2 miliony 200 tysięcy kilometrów, które będą służyły połączeniu naszych mieszkańców z terenem miasta Włocławek, z terenem powiatu włocławskiego. W roku obecnym, jak i w latach przyszłych korzystamy i chcemy korzystać ze wsparcia z tak zwanego funduszu autobusowego. Wiemy, że trwają także bardzo intensywne prace w ministerstwie nad reformą tego programu, że on jeszcze stanie się bardziej atrakcyjny dla samorządów, także z tego faktu bardzo się cieszymy. Ogromne wyzwanie przed nami i mamy nadzieję, że od 1 stycznia przyszłego roku nasi mieszkańcy będą podróżować w nowej rzeczywistości. Państwo coś chcą dodać?
Proszę pana ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj być świadkiem podpisania umowy na zakup nowoczesnych, funkcjonalnych, ekologicznych autobusów, które będą służyć mieszkańcom zarówno Włocławka, jak i całego powiatu włocławskiego. Cieszę się, że Centrum Unijnych Projektów Transportowych, Ministerstwo Infrastruktury mogło dołożyć pokaźny wkład w realizację tego zadania. Bardzo się cieszę, że powiat włocławski jest oszczędny, ponieważ pierwotna wysokość dofinansowania była określona na około 61 milionów złotych. Dzięki temu, że ten przetarg jest oszczędny, suma jest niższa, dzięki czemu będziemy mogli w innych częściach naszego kraju także dofinansować zakup tego typu nowoczesnych pojazdów, które będą służyć komunikacji i walczyć z wykluczeniem komunikacyjnym i sprawiać, że połączenia w w określonych aglomeracjach będą dużo bardziej wygodne, częste i także będą spełniały wszystkie te kryteria, o które zabiegamy, reformując Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych. Jestem niezwykle usatysfakcjonowany, że powiat włocławski znakomicie współpracuje z samorządem województwa kujawsko-pomorskiego. Dzisiaj od rana mam przyjemność ogłaszać dobre informacje dla województwa kujawsko-pomorskiego. Rano podpisaliśmy umowę na remont linii kolejowej między Aleksandrowem Kujawskim a Ciechocinkiem. Samorząd województwa kujawsko-pomorskiego zadeklarował, że dołoży po remoncie 8 par pociągów, które będą kursowały właśnie na tej linii i wreszcie po 14 latach kolej wróci do Ciechocinka i stamtąd będzie można komunikować się w różnych częściach naszego kraju. Dzisiaj mówimy o innym rodzaju komunikacji, komunikacji autobusowej, podmiejskiej, która czekała na transformację i tej transformacji się doczekała. Dzięki temu, że rząd wreszcie odblokował pieniądze na KPO, możemy realizować właśnie te inwestycje. Wiele ośrodków aglomeracyjnych, wiele mniejszych i większych miejscowości czekało na to, że będziemy mogli wreszcie uruchomić 1 700 000 000 złotych w skali kraju na tego typu projekty, które dzisiaj w powiecie włocławskim zamieniają się na kolejne nowoczesne, ekologiczne, funkcjonalne, wygodne autobusy dostosowane do potrzeb ludzi w różnym wieku, dzięki czemu frekwencja na tych liniach będzie jeszcze wyższa. To, co nie tylko cieszy oko, ale przede wszystkim także nawiązuje do naszej kultury i tradycji, to te autobusy naprawdę będą pięknie wyglądały. Cieszę się z zachowania tej estetyki, ponieważ pieniądze to nie wszystko. Ważne jest to, w jaki sposób prezentujemy własny dorobek, kulturę i przekazujemy to, co możemy najlepszego nowym pokoleniom i własnemu społeczeństwu. Pan starosta wspomniał, że rząd przygotowuje się do reformy Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych i chciałbym to potwierdzić. Jesteśmy przygotowani po konsultacjach do zmiany zasad, na jakich będzie funkcjonował Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych. Czekają nas ważne prace rządowe, ale chcielibyśmy, żeby te ogromne pieniądze, bo przypominam, ponad miliard złotych rocznie wspieramy rozwój nowych linii autobusowych. Chcemy, żeby one były usystematyzowane, żeby posiadały rozkład jazdy dostępny w internecie, zsynchronizowany między różnymi przewoźnikami i tak, żeby zarówno te działania poszczególnych gmin, powiatów czy związków samorządowych były jak najbardziej czytelne dla tych, dla których realizujemy ten program. Szanowni Państwo, Jeszcze raz serdecznie gratuluję samorządowi powiatowemu, samorządowi województwa i chciałbym, żeby tego typu wzorowe podejście do programowania komunikacji publicznej dominowało w całym kraju, a na pewno powiat włocławski jest tego dobrym przykładem, dlatego także tutaj jestem i te dobre wzorce chcę, aby były przenoszone w inne części naszego kraju. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. O głos poproszę panią wicewojewodę województwa kujawsko-pomorskiego Anetę Jędrzejczyk.
Wicemarszałek.
Wicemarszałek, przepraszam.
Szanowni Państwo, dzisiaj od samego rana dzień pełen emocji, bo tak jak wspomniał pan minister Dariusz Klimczak, najpierw byliśmy w Ciechocinku, podpisywali PKP, PLK podpisał tam umowę na remont linii. My, jak Państwo już wiecie, bo informowaliśmy o tym media, ogłosiliśmy przetarg na uruchomienie przewozów kolejowych, także 12 grudnia 2025 roku mam nadzieję, że spotkamy się w takim gronie co najmniej, żeby dojechać pociągiem do Ciechocinka, ale tak naprawdę, żeby nasi mieszkańcy wsiadali w transport publiczny, to potrzebna jest to, żeby zarówno transport autobusowy i kolejowy się widziały i żeby się równomiernie rozwijały. I dzisiaj ja z wielką przyjemnością przyjęłam zaproszenie pana starosty, żeby w tym ważnym wydarzeniu podpisania umowy na zakup nowych autobusów dla powiatu włocławskiego uczestniczyć. Nie ukrywam, że to jest część takiego dużego planu, który mamy jako zarząd województwa kujawsko-pomorskiego, bo już w tamtym roku, w lipcu, podjęliśmy decyzję o przekształceniu naszej spółki autobusowej, czyli Kujawsko-Pomorskiego Transportu Autobusowego w spółkę in-house'ową, gdzie zapraszamy samorządowców z terenu województwa kujawsko-pomorskiego, abyśmy wspólnie ją tworzyli. I tutaj jest taka deklaracja pana starosty Romana Gołębiewskiego, że powiat włocławski przystąpi do tej spółki, ale żeby ta spółka dobrze się rozwijała, dobrze działała i żeby mieszkańcy wsiadali do tych naszych autobusów, potrzeba jest tego, co powiedział pan minister, żeby te autobusy były nowoczesne, wygodne, dostosowane do przewozu osób niepełnosprawnych, a takie właśnie będą. Także panie starosto, wielkie gratulacje i się bardzo cieszę, że wspólnie robimy wszystko, żeby naszym mieszkańcom tu w powiecie włocławskim, ale również w całym województwie żyło się jak najlepiej. Ale również chciałabym bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować panu ministrowi, wykorzystując okazję, że jest z nami, bo największym beneficjentem w KPO, jeżeli chodzi o zakup autobusów, jest właśnie województwo kujawsko-pomorskie. Dostaliśmy ponad 90 milionów dofinansowania na zakup 25 autobusów elektrycznych i 15 autobusów hybrydowych, które również będą włączone do spółki, którą wspólnie z samorządami będziemy tworzyli. Także wielkie gratulacje dla pana starosty i wielkie podziękowania dla pana ministra, bo dzisiaj widzimy, że to, co dzieje się, przynajmniej my tutaj w województwie kujawsko-pomorskim, że jest duży postęp, jeżeli chodzi o rozwój transportu publicznego, zarówno samochodowego, autobusowego, jak i kolejowego. I też widzimy, że nasi mieszkańcy odpowiadają na te udogodnienia, bo przewozimy ich zarówno w transporcie autobusowym, jak i kolejowym coraz więcej. Także bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że rzeczywiście, panie ministrze, tak jak pan powiedział, będziemy wzorem dla innych województw, dla innych samorządów do naśladowania, jak może bardzo dobrze działać transport publiczny. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo pani wicemarszałek. Zapraszam pana starostę.
Szanowni Państwo, ja już podsumowując to, co powiedziałem wcześniej, bardzo się cieszę, że doszło dzisiaj do kolejnego podpisania umowy na dostawę następnej transzy autobusów. Łącznie powiat włocławski w ramach trzech wniosków złożonych do Krajowego Planu Odbudowy przez Centrum Unijnych Projektów Transportowych zakupi 26 w pełni nowoczesnych, funkcjonalnych, bezpiecznych, ale i pięknych autobusów, 8 hybrydowych, 18 elektrycznych. Podniesie to bezpieczeństwo i komfort podróży naszych mieszkańców, a to, co najważniejsze, ogólna wartość zadania blisko 75 milionów złotych, z czego dofinansowanie z Krajowego Planu Odbudowy i Wzmocnienia Odporności blisko 55 milionów złotych. Planujemy odzyskać VAT dla tego zadania, a także wkład własny powiatu włocławskiego będzie wynosił tylko około 6 milionów złotych. Serdeczne podziękowania dla pana ministra, że tak atrakcyjny program skierowany jest do samorządów i możemy z niego skorzystać i że Krajowy Program Odbudowy został odmrożony, bo te pieniądze zostają na naszym rynku. Oczywiście tak jak w roku obecnym, także w latach przyszłych chcemy korzystać z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Z niecierpliwością czekamy na zapowiadaną reformę tego funduszu. Z zapowiedzi wiemy, że on będzie jeszcze bardziej korzystny dla samorządów, także wyrazy podziękowania dla pana ministra i dla pani marszałek, że to przedsięwzięcie już stricte realizujące przewozy będziemy mogli, wiele na to wskazuje, realizować z Kujawsko-Pomorskim Transportem Samochodowym w ramach spółki in-house'owej. Ta współpraca trwa od wielu lat, układa się doskonale i chcemy to kontynuować. Robimy wszystko, aby mieszkańcy powiatu włocławskiego od 1 stycznia 2026 roku funkcjonowali w nowej rzeczywistości transportowej.
Docelowo planujemy rocznie wykonywać około 2 200 000 kilometrów, które będą przewozić naszych mieszkańców do szkoły, do pracy, do lekarza i do wielu innych potrzeb. Ogromne wyzwanie dla naszego samorządu, ale je realizujemy. Gratulacje także dla firmy, która złożyła korzystną ofertę i wygrała przetarg. Z niecierpliwością czekamy na dostawę tych czerwonych, ale jednocześnie kolorowych autobusów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania odnośnie dzisiejszego spotkania?
Panie starosto, czy będzie rozszerzenie trasy? Czy są jeszcze na terenie powiatu jakieś miejscowości, do których ten transport nie dociera i czy będzie?
Zarówno przy pierwszych dwóch wnioskach wszelkie trasy były konsultowane z wszystkimi wójtami i burmistrzami z naszego terenu, ze społeczeństwem. Wszystkie wnioski wójtów i burmistrzów zostały uwzględnione. Nie odpowiedzieliśmy negatywnie na żadną zgłoszoną potrzebę funkcjonowania trasy. W międzyczasie pojawiły się kolejne potrzeby, dlatego też złożyliśmy kolejny wniosek w następnym naborze w ramach CUPT. Wynikiem tego jest zakup kolejnych 5 autobusów, na który dzisiaj podpisujemy umowę w związku z pojawiającymi się nowymi potrzebami, nowymi pomysłami. Także staramy się odpowiadać na wszystkie potrzeby, które do nas trafiają i jeszcze raz powtarzam, że na żadną nie odpowiedzieliśmy negatywnie. Jeśli pojawią się kolejne, oczywiście będziemy starali się to analizować i w miarę możliwości korzystać ze środków zewnętrznych, aby ten transport jeszcze rozwijać. To jest żywy organizm, zdajemy też sobie sprawę, że różne uwarunkowania będą także następowały w trakcie realizacji tego projektu.
Proszę.
Przepraszam, czy ja mogę do prezesa zarządu jako firmy, która dostarczy te autobusy? Jakbym mogła prosić do mikrofonu dwa zdania o tym, co to będą za autobusy, czy będą dostosowane do osób z niepełnosprawnościami, jakie mają zalety.
Tak, Szanowni Państwo, cieszę się bardzo, że firma Iveco będzie mogła uczestniczyć w tej transformacji jakościowej obsługi tras powiatowych. Firma Iveco jest największym dostawcą autobusów regionalnych, niekwestionowanym liderem. Autobus Iveco Crossway jest najlepiej sprzedającym się pojazdem, modelem w Europie. 60 tysięcy egzemplarzy Siły Zbrojne RP. Jesteśmy w trakcie realizacji w tej chwili 115 autobusów dla naszego wojska. Cieszę się również, że te autobusy tutaj trafią również do powiatu włocławskiego. Autobusy bezpieczne, komfortowe, zeroemisyjne, przystosowane do przewozu osób niepełnosprawnych i starszych. I tutaj tak wiemy wszyscy, że starzeje nam się społeczeństwo i tutaj należy się gratulacje dla starostwa, że dostrzega ten cywilizacyjny problem i stawia na pojazdy niskopodłogowe, które mogą docierać do tych najmniejszych miejscowości i pozwolić tym osobom, które są starsze, już nie mogą korzystać z transportu samochodowego, korzystać z tych dobrodziejstw w mieście, a mieszkając w tych mniejszych miejscowościach, które dotychczas całkowicie były wykluczone. Tutaj też do pana ministra chciałbym I podziękować za to, że mamy w tej chwili programy na to, które są skierowane na zakupy autobusów regionalnych. One praktycznie nie istniały dotychczas, tylko miasta miały możliwość kupowania autobusów miejskich, tak, które były dofinansowane z Unii Europejskiej. Całkowicie pominięty był transport regionalny i dopiero w tym roku pierwsze dostawy autobusów regionalnych. Także to jest bardzo ważna sprawa, że jest ten transport regionalny, te mniejsze miejscowości objęte są również dofinansowaniem.